Dzień dobry, niech Was Pan Bóg błogosławi. Czy zastanawialiście się, co Was może najbardziej denerwować albo drażnić w ludziach niewierzących? Mnie osobiście najbardziej drażni nieszczerość. Pewnie się ze mną zgodzicie, przynajmniej w większości, przynajmniej większość z Was. Ale jest takie słowo w liście do Galacjan, Galacjan 5:25. Jeśli według Ducha żyjemy, według Ducha też postępujemy. To słowo trafiło przed moje oczy i zacząłem się nad nim zastanawiać. I właśnie zacząłem się zastanawiać w kontekście naszej wiary i tego, jak postępujemy. Jeżeli żyjemy, nasza wiara jest żywa, jeżeli coś mówimy na temat Boga, na temat tego, co wierzymy, to musi się to zgadzać z naszymi uczynkami. Jeżeli to się nie zgadza, to powstaje taki pewien dysonans. I to jest taka nieszczerość. To jest to, co nie jest prawdziwe. Jeżeli chcemy zweryfikować nasze życie, zobaczmy, co mówimy i jak robimy. Jeżeli mówisz, że kradzież jest zła, to nie wynoś papieru ze swojej pracy. Jeżeli mówisz, że używanie wulgarnych słów jest złe, to nie zasiadaj z kumplami, nie gadaj sprośnych kawałów. To, co jest w nas i to, jak żyjemy, uzewnętrznia się i pokazuje nam, kim naprawdę jesteśmy. Jeżeli jesteśmy ludźmi żyjącymi, żyjemy w duchu, mamy pokorę wobec Boga, to będzie się przez nas będą się przez nas wylewały prawdziwe dary ducha, miłość, spokój, takie prawdziwe, dobre słowo. I to będzie w nas emanowało. Spróbuj otworzyć te słowa, popatrz, jak żyjesz i będziesz miał odpowiedź, w jakim duchu żyjesz. Jeśli według Ducha Bożego żyjemy, też według Ducha Bożego postępujemy. Błogosławię Was w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.